I ruszyły. Troszkę Pride of Scarlett straciła na starcie, bardzo szeroko Jerseyka, na prowadzeniu Iris Bloom, Soma Bay, Telimena Nałęcz. Utrzymuje prowadzenie Iris Bloom, na drugiej pozycji Soma Bay, na trzecim miejscu Dyspensa, czwarta Baleona, piąta Telimena Nałęcz, szósta Pride of Scarlett, siódma Karkossa i ósma Jerseyka. I za moment klacze pojawią się na prostej finiszowej. Bardzo ładnie tutaj złapała kanat Pride of Scarlett, ale polem finiszu jest znakomicie Dyspensa, Dyspensa, Soma Bay oraz Telimena Nałęcz. Soma Bay, Soma Bay i Dyspensa, Dyspensa, Soma Bay. Dyspensa, Soma Bay, Soma Bay, Dyspensa. Polem Karkossa się rozpędza, ale w celowniku na pierwszym miejscu Soma Bay, na drugiej pozycji Karkossa.